Przede wszystkim pierwsza sprawa to jest zamierzony atak na Polskę. Może to mieć związek z zapowiadaną misją państw chętnych w Ukrainie. Co prawda Polska jako taka wojsk do Ukrainy nie wysyła, ale bierze udział w całej operacji Koalicji Chętnych, stanowiąc hub logistyczny, całe wsparcie, łączność, transport, przewóz i tak dalej. Poza tym Rosji kończy się czas. Rosja zbyt długo walczy w Ukrainie, wyczerpuje swoje zasoby, ich gospodarka pada, rujnuje się, a Ukraina jakoś nie chce się poddać. W związku z tym Rosjanie muszą coś zacząć robić i w związku z tym chcą zmusić pozostałe państwa do tego, żeby Ukrainie nie pomagać. Jeżeli się nie da inaczej, to trzeba zastraszyć ludzi. Ludzie muszą zacząć protestować przeciwko pomocy, tak żeby rządy się w demokratycznych państwach przed tą presją społeczną ugięły. Rosyjska propaganda w Polsce na przykład już bardzo dobrze działa. Stara się rozsiewać treści antyukraińskie z całą mocą. Niestety część ludzi temu ulega, ponieważ to są bardzo wyrafinowane techniki wojny informacyjnej.
Pan wskazuje na to, że jest to rosyjski atak i że ten atak ma konkretny cel. Zastraszenie polskiego społeczeństwa, co może, jak rozumiem, skutkować kolejnymi krokami wstecz ze strony polskiej władzy.